Jeśli nie używasz pogłosu sprężynowego w swoich produkcjach, w swojej muzyce, to co robisz? Cześć, fajnie, że wpadłeś na mój kanał. Dlaczego to takie ważne? Dowiedzieć się, co to za rodzaj pogłosu, pogłos sprężynowy, no a potem mądrze go używać. Powiem Ci o dwóch bardzo ważnych powodach. Po pierwsze, ten typ pogłosu, pogłos sprężynowy, jest z nami, z ludzkością już prawie 100 lat. I nie chodzi tylko o to, że warto wiedzieć coś z historii. To nieważne. Ale ważne jest to, że od prawie 100 lat my, ludzie, przyzwyczajamy się do brzmienia pogłosu sprężynowego. Wszystko zaczęło się mniej więcej w latach 30. poprzedniego stulecia. Był pan, który zrobił organy, miał na nazwisko Hammond, no i mamy organy Hammonda. Pan Hammond chciał, żeby w jego organach była możliwość stworzenia pewnej przestrzeni. No więc ktoś mu zaproponował proste rozwiązanie, rozciągnięcie sprężyn. No i tak, im bardziej te sprężyny były rozciągnięte, tym imitowały większą przestrzeń. No i wiadomo, przetwornik, mikrofon, sygnał był wprowadzany, pobudzał te sprężyny, no i było wrażenie przestrzeni. Ale jeszcze ważniejsze wydarzenie nastąpiło kilkadziesiąt lat później, w latach 60. Producenci wzmacniaczy gitarowych zaczęli wkładać prostą konstrukcję takiego pogłosu sprężynowego do wzmacniaczy, do piecy gitarowych. No i teraz dlaczego to jest takie ważne? Pomyśl sobie. Od lat 60. gitary na setkach, tysiącach, a może nawet milionach nagrań zostały przedstawione z takim rodzajem pogłosu. I twoi dziadkowie, twoi rodzice, ty, ja wyrośliśmy, słysząc w różnych nagraniach gitary z takim pogłosem. No i teraz. Oczywiście nie musisz na swojej gitary zakładać pogłosu sprężynowego. Możesz pogłosować je płytą, holem czy jakimkolwiek innym zwykłym pogłosem. Wrzucasz Valhallę, masz przestrzeń, dziękuję bardzo. Ale jeśli chcesz, żeby dla słuchacza twoja gitara była po prostu czymś naturalnym, że ona, nie no, świetna gitara, fajnie brzmi, brzmi tak, jak się przyzwyczaiłem do tego, jak gitara elektryczna powinna brzmieć. W pewnym sensie oczywiście o tym mówimy. To używając pogłosu sprężynowego dajesz słuchaczowi to, do czego on jest przyzwyczajony. Ludzkość się osłuchała z pogłosem sprężynowym na gitarach, rozumiesz? Więc to jest ważne z punktu widzenia historycznego. Druga sprawa. Stosując pogłos sprężynowy, jesteś w stanie dodawać charakteru muzyce.
Często taki zwykły pogłos, nawet płyta, no tak, tworzy przestrzeń, ale wiemy, że pogłos to jest element naszej produkcji. Pogłos to jest narzędzie, no i on występuje w produkcji, w miksie. I dlaczego nie użyć go, żeby sprawić, że twoja produkcja, twoja muzyka będzie jeszcze ciekawsza, jeszcze bardziej charakterna? Może dziwna, może nieprzewidywalna, nie taka typowa, taka zwykła, tylko że będzie miała charakter. Dobra, mniej mówienia, a teraz posłuchajmy, co pogłos sprężynowy zrobi z gitarami, które nagrałem do takiej produkcji, którą właśnie teraz tworzę. Zrobiłem taki prosty riff w refrenie, posłuchajcie tego. Na razie usłyszymy suche gitary. Ok. Włączmy teraz pogłos sprężynowy na obu tych gitarach, w sensie dwa pogłosy mono będą. No to dwie gitary, prawo, lewo, jedna gra oktawy niżej, druga gra oktawy wyżej. Mam dwa różne pogłosy wybrane, włączmy je. Czy szukasz producenta, który pomoże Ci stworzyć Twoją pierwszą piosenkę? Tak od podstaw. Od songwritingu, przez produkcję muzyki, aż do miksu i masteringu? Od 25 lat współpracuję z polskimi artystami, takimi jak Lanberry, Kasia Cerekwicka, Łukasz Zagrobelny i wieloma innymi. Piosenki, które razem stworzyliśmy, zostały odsłuchane ponad 100 milionów razy. Czas na Twoją muzykę. A może sam komponujesz, produkujesz, miksujesz, próbujesz masterować, ale czujesz, że potrzebujesz coachingu. Jeżeli tak jest, wejdź na stronę Rób Muzę jak Pro i zarezerwuj konsultację ze mną albo online, albo u mnie w studio. Do zobaczenia. Wow. No i właśnie to jest ten taki typowy sound pogłosu, tak jakby ze wzmacniacza gitarowego. On ma ten swój taki toń, toń, taki właśnie jakby sprężynowy sound. Może nie wrzucisz tego na wokal, nie wrzucisz tego na smyki, bo tam może troszeczkę inny rodzaj pogłosu pasuje. No ale gitary właśnie żyją, ożywają dzięki takiemu pogłosowi. Więc tak, na jednej ścieżce mam absolutnie mega wtykę od Arturii. RF Spring 636. Jestem absolutnie zakochany. Nie wiem, czy to nie jest najlepszy pogłos sprężynowy, jaki mam w kompie, chociaż nie jest pierwszym pogłosem sprężynowym, jaki kupiłem, ale to jest po prostu ultra fajne. No więc posłuchajmy tej jednej gitary, która przez niego nam tutaj gra. Włączę to miejsce, uwaga. Bez.
No i super. Więc tak, mamy tutaj ustawione maksymalnie w prawo na reverb, czyli 100%, ponieważ to jest na sendzie. Mam też ustawioną szerokość tego pogłosu jako mono. No i też nie za długi ogon, bliżej tego ustawienia short. No i w zasadzie tutaj troszeczkę tylko dodałem tego inputu, żeby wprowadzić ten pogłos jednak w jakiś taki lekki overload, żeby on też miał ten swój charakter. No i później pobawiłem się jeszcze wyborem, który, jak po polsku się mówi tank? Cylinder? Nie cylinder. Jest jakieś inne słowo. Tank. Jest takie słowo tank. Zaraz znajdę sobie, przypomnę. Dobra, nieważne. Ale czad, jak one się różnią między sobą, więc wrzucasz taką wtykę, a potem szukasz tego charakteru, czy trochę ciemniejszy, czy troszkę jaśniejszy. Mamy tutaj też post equalizer, czyli jak już wybierzesz jakiś tone, no to możesz potem sobie go odpowiednio jeszcze wyekwalizować. To jest super sprawa, ale mamy też pre-filter i tutaj użyłem tego pre-filtra. Zobaczcie, bez pre-filtra, chyba miałem na Gibbs Original, bez tego pre-filtra. On jest o wiele większy, prawda? Ma więcej niskich środków ten pogłos. A teraz tym filtrem zawęziłem to, co wchodzi w ten pogłos, tylko część tej gitary, to ta najważniejsza. Gdzieś tam koło 10, 1 kHz, 2 kHz, prawda? Mam 1700 Hz tutaj wybranych, więc zawężamy to i tą część wprowadzamy do tego pogłosu, żeby tylko troszeczkę dodać tego charakteru, a nie zamulić nam, no bo przecież ta gitara to jest część mnóstwa jeszcze innych rzeczy, które będą się działy w aranżu. O wiele cięższe się to robi i większe, grubsze i będzie mi to zamulało miks, jeżeli nie skorzystam z tego pre-filter, więc to jest też święte. No i oczywiście tutaj, powiedziałem święte? Świetne. Tutaj pre-delay oczywiście delikatny ustawiłem bez. Ona ma tam delikatny delay, ta gitara. Kiedy ją wgrywałem, to miała też chyba w piecu, w emulacji wzmacniacza też jakiś delikatny delay, no ale to jest... Ok, super. Na drugim tracku, który gra niższą partię, Ustawiłem ten pogłos sprężynowy od Softube'a. No i on się różni od Arturii tym, że ma o wiele, wiele, wiele mniej możliwości ustawienia soundu, no ale ma swój sound. Dobra, wyłączę tą lewą gitarę. Tutaj cały bas wyciąłem. Po co mi ten bas? Ło! Ile basu, więc oczywiście zdejmuję ten bas. I mam wrażenie, że wybrzmienie tego pogłosu jest całkiem długie. Tutaj jak zmienię naprężenie tych strun. Tak, tutaj jakby skracam, prawda? Więc jakby tutaj mam wrażenie, że je bardziej naprężam, więc one dają nam krótszy sound, więc do tej gitary, która jest rytmiczna, szybka, bardziej mi się to podoba. Ten shake tutaj, to jest ciekawe. <laughs> Dziwny parametr. Tutaj możemy wybrać jedną, dwie czy trzy sprężyny. Jedna. Tak jakby jedna sprężyna daje nam więcej tego takiego efektu drgającej sprężyny, a jak są trzy, to tak jakby to takie było troszkę bardziej smooth, nie wiem. Tak, jakby mniej słychać tych drgań sprężyn, ale charakterystyczny jest totalnie, więc dużo prostszy, dużo mniej możliwości ten Softube ma w porównaniu do Arturii, ale dlaczego nie zastosować go na drugim kanale, prawda? Czyli Arturia nam obrabia jedną gitarę, a na drugiej dajemy inny pogłos sprężynowy znowu, żeby troszeczkę odróżnić lewą stronę od prawej. My chcemy, żeby nasze nagrania były szerokie, żeby właśnie nam się to nie zlewało wszystko do środka, tylko takie prawdziwe stereo to jest wtedy, kiedy jeden głośnik, jeden tor jest bardzo inny od drugiego, prawda? Wtedy mamy szerokość i nie musimy za bardzo polegać na tych sztucznych poszerzaczach. Dobra. Żeby pokazać wam różnicę też między na przykład tym, jak te gitary by zabrzmiały przez płytę, czyli używając pogłosu płyty, no to użyjmy na przykład takiego pogłosu Superplate. Nie dałem długiego tutaj ogona, mały pre-delay, obciąłem najniższe częstotliwości do mniej więcej 300 Hz. No i mamy tutaj jakiś pogłos typu płyta 140 klasyczna EMT, więc teoretycznie technologia podobna, tylko zamiast sprężyny mamy płytę, do której też wprowadzany jest sygnał, ona drży, no i też powinna nam jakieś ciekawe efekty dać. No więc porównajmy teraz, jak te gitary zabrzmią z płytą.
No i tak, przestrzeń była, ale taka jakby bardziej płaska, w tym znaczeniu, że ona nie dodaje czegoś takiego charakterystycznego. A teraz masz to, do czego ludzkość się przyzwyczaiła od co najmniej 65 lat, rozumiesz? Tak gitary brzmią. Bardzo często, nie mówię, że zawsze. I nie musisz zawsze tego stosować, ale to jest jednak czynnik, o którym warto by pamiętać. Tymczasem tak, w nagraniu i tak będziesz miał pogłos typu płyta. Będziesz miał płytę prawdopodobnie na wokalu, czyli żeby stworzyć jakąś taką przestrzeń za wokalem. Będziesz miał być może płytę na jakichś klawiszach, na jakichś syntach. No i jeszcze płytę teraz na gitarach i to wszystko potem się zlewa w jakąś taką jedną wielką betonową płytę. Bez sensu. Wydaje mi się, że poznanie możliwości pogłosów typu sprężyna daje nam jeszcze kolejne narzędzie, żeby tworzyć jakieś ciekawe brzmienia. Jednym z pierwszych pogłosów typu płyta, które miałem, przepraszam, nie typu płyta, tylko typu sprężyna, to było BX20 od UAD. Więc pokażę wam też, jak brzmi ten plugin. Więc na tej lewej gitarze włączmy go. OK, i teraz mamy tą płytkę. To tak właśnie trochę wygląda jak taki tank. Cały czas nie mogę sobie przypomnieć, jak powiedzieć tank. Zbiornik. Zbiornik? Chyba tak, zbiornik. Zbiornik, w którym te sprężyny były zawieszone, jakoś rozciągnięte. No i to tak wygląda, jakby to był jakiś zbiornik. Wielka to szafa była 100 lat temu. No i mamy tutaj taką emulację takiej szafy wielkiej. Więc jak to brzmi? Na przykład problem, jaki mam z tą akurat emulacją pogłosu sprężynowego, to to, że możemy zejść najwyżej do 2 sekund, jeżeli chodzi o długość ogona. Na przykład w Arturii możemy dużo krócej zejść. Tutaj 2 sekundy wybrzmienia, więc na przykład na takiej bardzo szybko grającej gitarze, nie wiem, czy to się sprawdzi, posłuchajmy. Bardzo długo brzmi, prawda? Tutaj możemy sobie zbiornik wybrać. Długie wybrzmienie. Natomiast oczywiście nie zawsze trzeba akurat tą sprężynę stosować na takiej gitarze. To może być na przykład do gitary, która będzie grała jakieś bardziej legatowe, wolniejsze przebiegi, albo można to zastosować na jakichś perkusjach, które chcemy właśnie wprowadzić w jakąś taką zupełnie inną przestrzeń. Natomiast właśnie do takiej pracy z tego typu gitarami Arturia sprawdza mi się totalnie. Natomiast to jest oczywiście świetny plugin. Teraz Arturia.
Różnica jest ogromna, prawda? Nawet ta Arturia, mam wrażenie, nie tylko jest krótsza, ale właśnie bardziej charakterna. To mi się bardzo podoba. Tutaj troszeczkę brakuje mi tej sprężynowości. I też tutaj klikam teraz na ten opis AKG, Wiedeń, BX20 Super. To jest niezła historia. Teraz zobaczcie, włączę Spring, w sensie Arturię włączę. I zobaczcie, naciskam tutaj na tą tabliczkę. <laughs> Nice. On nam pokazuje, co ma w środku. Niestety nie możemy tutaj otworzyć i zobaczyć tych sprężyn. Klikałem wszędzie, bo bardzo chciałem zobaczyć te sprężyny, ale tylko jak na to kliknąłem, to słychać, co tam się w środku dzieje. Mega. No więc wybór tych ośmiu zbiorników, pre-filter, post-equalizer, to jest dla mnie wtyka numer 1. Jeszcze na koniec pokażę Wam, że niekoniecznie trzeba stosować akurat tego typu plugin, typu third party plugin, jak to się mówi. Można też zastosować z ogromnym sukcesem plugin w Abletonie, więc na przykład na tej drugiej gitarze mam Spring Reverb. Wpisałem po prostu Spring Reverb i wziąłem to, co Ableton nam daje. No i tutaj masz podobne pokrętła: Drive, Drive Type, Spring Feedback, Spring Length. Teraz skróćmy go. Fajnie. Super. Natomiast bardzo głośny jest ten pogłos, może dlatego, że trochę drive'u dodałem i musiałem zastosować również narzędzie utility i po prostu zjechać, żeby odpowiednią głośność wychodzącą z tego pluginu osiągnąć. Porównajmy to do Softube'a. No troszkę bardziej taki strzelający, prawda? Ciąg, ciąg, ciąg. Nie wiem, może ten parametr pitch by się przydał. Nie używałem tego, ale pomyślałem, że sprawdzę, czy coś wbudowane w Abletona też nie przydałoby nam się. To chyba nie robi nic takiego wielkiego. Drive type.
No, dla mnie bardzo fajnie brzmiący jest ten Spring Reverb wbudowany w Abletona, ale mimo wszystko dużo więcej charakteru słyszę w Softubie, w Arturii, więc raczej te pluginy bym wybrał, więc polecam totalnie i Arturię, i Softube'a. Posłuchajmy teraz, chyba mamy tutaj Arturię wybraną, tak, i mamy Softube'a, więc niech nam na koniec zagrają te dwie wtyczki. No wiesz, bez tych pogłosów biednie i słabo, nie? Z pogłosami mega. Mam nadzieję, że ten film Ci się spodobał, że dowiedziałeś się prostej, krótkiej historii pogłosu sprężynowego. Rozumiesz, czym możesz się kierować w wyborze pogłosu. No i jakimi parametrami też możesz podziałać, żeby tak dopasować ten pogłos, żeby rzeczywiście on dodał charakteru, dodał przestrzeni, a jednocześnie, żeby był tym, czego słuchacz kind of expects. Rozumiesz? To jest bardzo ważne w naszej pracy. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy wspierają kanał Rób Muzę jak Pro. Dzięki za wasze komentarze. Koniecznie piszcie, jakich pogłosów typu sprężyna używacie. Ciekaw jestem, jakie firmy wam wjechały, jaki rodzaj workflow wam pasuje. Chętnie dowiem się o jakichś innych wtyczkach, których nie mam. No i cóż, zawsze, zawsze chętnie odpowiem na wasze komentarze. A na razie powodzenia w robieniu własnej muzy. Najlepszego.